Nie płacz.
No nie wiem, no bo to już jest piętnaście po trzeciej, no to nie wiem, no. No dobra, no na razie, nie? No dzięki, no cześć.
Jak wolno
No, no cześć. Nie, nikogo na razie nie było. Albo jeszcze nie było, albo po prostu, wiesz, nie było nic, nie? W każdym razie mama jakby przyszedł, to dasz mi znać, bo wiesz, może do mnie nie zajrzeć, a do ciebie zajrzeć, nie?
Tak. Tak, tak, dobra.
No. No akurat zdążymy na firem, a po firem, ala, nie wiem, czy ty będziesz oglądała, czy nie, w każdym bądź razie szyb, musisz sobie uszykować na jutro lekcję i zobaczyć, co było z przyrody ostatnio, nie?
Dobra. Może jeszcze chyba nie, może
No nie bardzo.
Szkoda, że nie zrobili jeszcze jednego dnia wolnego, nie ale...
No nie?
do końca tygodnia.
No. Ale zostanie zostało ci dużo. Środa.